11. Piękno proste. Niektórzy mogliby zaprotestować w imię estetyki przeciw organizacji życia prostego albo przeciwstawić nam teorię pożytecznego zbytku, opatrzności interesów, żywiciela i podpory sztuk wszelakich, ozdoby cywilizowanych społeczeństw. Odpowiemy im z góry kilku krótkimi uwagami. Czytelnik zauważył zapewne, że duch ożywiający tę książkę nie jest duchem utylitaryzmu. Byłoby błędnym przekonanie, że prostota, której poszukujemy, ma cośkolwiek wspólnego z prostotą, jaką zachowują skąpcy przez sknerstwo, a ciasne umysły przez błędną surowość. Dla pierwszych życie proste to życie za pół darmo. Dla drugich to istnienie zamglone i wegetacyjne, gdzie zasługa polega na pozbawianiu się wszystkiego, co błyszczy, uśmiecha się i czaruje. Nie powstajemy bynajmniej przeciwko tym, którzy posiadając duże środki, obracają majątkiem zamiast dusić pieniądze, podtrzymują handel, rozwijają sztuki piękne. Niezaprzeczenie umieją korzystać doskonale z uprzywilejowanego położenia. My zwalczamy tylko rozrzutność niemądrą, egoistyczne bogactwa, używanie, nade wszystko skłonność do zbytku u tych, którzy potrzebują przede wszystkim czuwać nad tem, co niezbędne. Przepych jakiegoś Kajusa mecenasa nie zdołałby wywrzeć takiego wpływu na społeczeństwo, jak zbytek zwykłego sybaryty, zadziwiającego współczesnych wystawnością życia i szaleństwem marnotrawstwa. Podobne porównanie zastosować można do rzeczy całkiem odmiennych. Siać pieniądze nie jest wszystkiem. Są sposoby rozsiewania, które uszlachetniają ludzi. Są inne, upadlające. Rozsiewanie pieniędzy każe się domniemywać obfitego ich posiadania. Kiedy zamiłowanie życia wystawnego porywa ludzi posiadających środki ograniczone, postać rzeczy się zmienia. W tych czasach uderza przede wszystkim zapamiętałość w wydawaniu majątku u ludzi, którzy oszczędzać powinni. Wspaniałomyślność jest dobrodziejstwem społecznym, zgadzamy się chętnie. Nie przeczymy również, że rozrzutność niektórych bogaczy można by nazwać upustem dla nadmiaru. Stwierdzamy tylko, że zbyt wielu jest ludzi, którzy tym upustem posługują się wówczas, kiedy ich interesem i obowiązkiem byłoby oszczędzanie. Ich zbytek i ich zamiłowanie zbytku to nieszczęście prywatne i niebezpieczeństwo publiczne. Tyle o zbytku pożytecznym. Chcielibyśmy obecnie poruszyć kwestię estetyki, o bardzo skromnie, nie wkraczając bynajmniej w dziedzinę specjalistów. Zbyt pospolite złudzenie każe uważać prostotę i piękność jako dwie rywalki. Przecież prostota nie jest synonimem brzydoty. Jak rzeczy zbytkowych, przeciążonych kosztownie, nie można uważać za jedno z pięknymi.
Oczy nasze razi krzyczący widok piękna głośnego, sztuki przedajnej, zbytku pozbawionego wdzięku i ducha. Bogactwo połączone ze złym smakiem budzi w nas żal, że zużyto tyle pieniędzy na rzeczy marnego gatunku. Nasza sztuka współczesna cierpi na brak prostoty, zarówno jak nasza literatura. Zbyt wiele ozdób pododawanych, fioritur niesmacznych, wyobraźni spaczonych. Rzadko w liniach, formach, kolorach zdarzy nam się podziwiać prostotę połączoną z doskonałością narzucającą się oczom, jak oczywistość narzuca się umysłowi. Potrzebujemy odświeżyć się w idealnej czystości nieśmiertelnego piękna, które kładzie swoje piętno na arcydziełach i którego jeden promień wart więcej od wszelkich produkcji szumnych. Najbardziej jednak leży nam na sercu, aby mówić o zwykłej estetyce życia, o staraniu, jakie się mieć powinno w ozdabianiu mieszkań osób swoich własnych, dla dodania istnieniu tego blasku, bez którego ono nic nie warte. Nie można nazwać rzeczą obojętną, czy człowiek się troszczy lub nie o tę estetykę konieczną. Poznajemy wówczas, o ile człowiek kładzie duszę w swoje życie. Nie nazywając zbytecznym zatrudnieniem upiększania, pielęgnowania, poetyzowania form, sądzę, że w miarę możności należy mieć je na względzie. Natura nawet świeci nam przykładem, a człowiek odczuwający pogardę dla słabego blasku piękna, jakiem zdobimy krótkie dni życia, sprzeciwiałby się zamiarom tego, który z jednakim staraniem i z jedną miłością zabarwił kwiaty znikome i góry wieczyste. Nie należy nam tutaj mieszać piękna prawdziwego z tem, co tylko nosi jego miano. Piękno i poezja istnienia zależą od znaczenia, jakie mu nadajemy. Nasze domy, nasz stół, nasza toaleta powinny być wyrazem naszych intencji. Lecz aby wyrażać te intencje, należy je przede wszystkim posiadać. Nie potrzeba być bogatym, aby nadać dużo wdzięku i uroku swemu mieszkaniu i swemu ubraniu. Wystarczy nieco smaku i dobroci. Poruszamy tutaj kwestię bardzo ważną dla wszystkich, lecz niezawodnie zajmującą więcej kobiety niż mężczyzn. Ci, którzy zachęcają kobiety do używania materiałów ordynarnych, do ubierania się w szaty niemodne, jednostajne, zadają gwałt naturze w tem, co posiada najświętszego i nie zdają sobie zupełnie sprawy z istotnego znaczenia rzeczy. Gdyby ubranie było tylko zabezpieczeniem od zimna lub deszczu, wystarczyłoby płótno lub zwykła skóra zwierzęca. Człowiek we wszystkie czyny wkłada siebie całego, przeobraża w znamiona rzeczy, którymi się posługuje. Ubranie nie tylko jest pokryciem ciała, jest symbolem. Przytaczam na dowód całą bogatą florę kostiumów narodowych i prowincjonalnych, kostiumów używanych przez nasze dawniejsze korporacje.
Ubranie może nam zawsze coś powiedzieć. Im więcej posiada wyrazu, tym więcej jest warte. Aby było prawdziwie pięknem, musi zwiastować rzeczy dobre, rzeczy osobiste i prawdziwe. Przesada mody, zatapiając całkowicie postać niewieścią w ozdobach czysto konwencjonalnych, pozbawia ją głównego wdzięku. Z tego wynika, że niektóre rzeczy uważane przez kobiety za bardzo ładne przynoszą równą krzywdę ich piękności, jak kieszeni męża lub rodziców. Cóż powiedzielibyśmy o młodej panience posługującej się w wypowiadaniu myśli wyrażeniami wyszukanymi, wytwornymi może, lecz dosłownie wyjętymi z podręcznika rozmów towarzyskich. Czyż taki język mógłby mieć urok? Najzupełniej takie samo wrażenie robiłoby ubranie, dobrze nawet zrobione, lecz bez żadnej różnicy, jednakowe u wszystkich. Nie mogę się powstrzymać od przytoczenia tutaj słów Camilla Lemonnier. Natura włożyła w dłonie kobiece sztukę czarowną, instynktowną niemal, sztukę będącą jej osobistą własnością, jak jedwabista przędza jest własnością jedwabnika, a przezrocza tkanina własnością pająka. Kobieta jest poetką, artystką swego wdzięku i swego uroku. Jest przędzą tajemnicy, którą spowija swój sposób podobania się. Cały talent zużyty przez nią w dorównaniu mężczyźnie na wszystkich polach sztuki i wiedzy nie zastąpi nigdy umiejętności spożytkowania gałganka ozdoby stroju. Jak wychowanie powinno polegać na myśleniu swoim umysłem, na odczuwaniu swoim sercem, na wyrażaniu indywidualnym swojego ja wewnętrznego, ukrytego, które bywa tłumionym i niweczonym przez wzgląd na innych, tak również chciałbym, aby młode dziewczę, ta matka w przyszłości, miało w zaraniu życia rozbudzaną estetykę, tualetową estetykę. Ono, które kiedyś ubierać i wychowywać będzie swoje dzieci. Lecz obok gustu i daru twórczego powinno umieć uosabiać siebie w tym arcydziele zręczności i osobowości kobiecej, bez czego kobieta jest tylko lalką z gałganów. Suknia własnoręcznie zrobiona prawie zawsze leży najlepiej, a w każdym razie największą sprawia przyjemność. Zbyt często zapominają o tem kobiety. Robotnica i wieśniaczka ten sam błąd popełniają. Odkąd jedna i druga ubierają się u szwaczek i modystek sprzedających im wątpliwe naśladownictwa wielkiej mody, wdzięk prawie zupełnie zniknął z ludowych strojów. A jednak czyż może cośkolwiek w świecie bardziej się podobać, jak urocze świeżością zjawisko młodej robotnicy lub dziewczyny z pól, ubranych na modłę krajową i pięknych samą prostotą?
Te same uwagi można zastosować do sposobu urządzania i ozdabiania mieszkania. Jeżeli istnieją toalety objawiające pojęcie życia, kapelusze będące poematami, kokardy i węzły arcydziełami, tak również są urządzenia mieszkań, które na swój sposób przemawiają do ducha. Dlaczegoż pod pretekstem upiększania mieszkania odejmowalibyśmy mu charakter osobisty, mający zawsze swoją wartość? Dlaczegoż nasze pokoje czynić podobnymi do numerów hotelowych, nasze salony do kolejowych dworców, nadając im jednostajny typ urzędowego piękna? Jakaż to przykrość oglądać domy jednego miasta, miasta jednego kraju, kraje całego wszechświata i spotykać wszędzie pewne formy identyczne, nieuniknione, drażniące swoim rozmnożeniem. Jakżeby estetyka zyskała na prostocie. Zamiast tego zbytku tandetnego, tych wszystkich ozdób pretensjonalnych, a tak niesmacznych banalnością, mielibyśmy różnorodność nieskończoną. Szczęśliwe pomysły i wynalazki cieszyłyby nasze oczy, upojone widokiem rzeczy nowych, a nieprzewidzianych. Odkrylibyśmy tajemnicę nadawania tkaninom, meblom, mieszkaniom tego piętna indywidualności ludzkiej, które niejednę starzyznę czyni nieocenioną. Na zakończenie przejdźmy do rzeczy bardziej prostych jeszcze, mianowicie do różnych drobnych szczegółów gospodarczych uważanych przez młode osoby za bardzo mało poetyczne. Ich pogarda dla skromnych domowych zabiegów wypływa z pomieszania pojęć bardzo rozpowszechnionego, lecz nie mniej zgubnego, polegającego na przypuszczeniu, że poezja i piękno mogą istnieć w rzeczach lub nie istnieć. Są zatrudnienia sztuk pięknych, literatury, muzyki oraz są prace ordynarne, grube jak czyszczenie bucików, zamiatanie pokojów, pilnowanie komina. Śmieszne, dziecinne mniemanie. Ani smyczek, ani miotła nie mają znaczenia. Wszystko zależy od ręki, która je trzyma, od ducha, który ożywia tę rękę. Poezja nie w rzeczach spoczywa, tkwi w nas samych. Trzeba umieć ożywić nią przedmioty, jak rzeźbiarz swym marzeniem obejmuje marmur. Jeżeli życie nasze i nasze zatrudnienia pozbawione bywają niejednokrotnie uroku, pomimo wartości zewnętrznej, to dlatego, że nie umiemy napełnić je tym urokiem. Pełnia sztuki ich polega na ożywieniu tego, co martwe, na przyswojeniu tego, co dzikie. Pragnąłbym, aby wszystkie młode dziewczęta usiłowały rozwinąć w sobie dar prawdziwie niewieści napełniania duszą tego, co jest jej pozbawione. To jest triumf wdzięku u kobiety. Kobieta jedynie może napełnić dom owym jakimś nieuchwytnym urokiem, a jeżeli ktokolwiek twierdzi, że nie ma czarodziejskich wróżek, że nie było ich nigdy, to nie wie, co mówi.
Oryginalny wzór wróżek opiewanych przez poetów znaleziony został i znajdywany jest zawsze pomiędzy tymi uroczymi śmiertelniczkami, które umieją zagniatać ciasto z energią, cerować dziury ze słodyczą, wiązać kokardę z wdziękiem, napełniać duchem przyrządzone potrawy. Wiemy dobrze, że uprawianie sztuk pięknych posiada w sobie coś umoralniającego i że to, co widzimy, odbija się z biegiem czasu na naszych myślach i na naszych czynach. Lecz uprawa sztuk wszelakich i podziwianie ich płodów nie dla każdego jest dostępnym przywilejem. Nie każdy może posiadać, rozumieć i stwarzać rzeczy piękne. Jest rodzaj piękna ludzkiego, które może znajdować się wszędzie. Piękno płynące z rąk naszych żon i naszych córek. Bez tego piękna czem jest najbardziej ozdobne mieszkanie? Zimną siedzibą. W jego blasku puste, ogołocone home nabiera ożywienia i światła. Pomiędzy siłami zdolnymi uszlachetnić i przeobrazić wolę, powiększyć szczęście, nie ma może siły, której zastosowanie byłoby bardziej ogólnem, bardziej różnorodnem. Umie się ono zaznaczyć przy pomocy najuboższych narzędzi, w pośród najgorszych przeciwności. W najmniejszym mieszkaniu, przy najbardziej ograniczonym budżecie kobieta może utrzymać ład, czystość i dobrobyt, może wprowadzić staranie i piękno do wszystkiego, cokolwiek podejmuje. Dobrze robić to, co się robi, nie jest w jej oczach przywilejem bogatych, lecz obowiązkiem wszystkich. Dlatego stosuje tę zasadę w praktyce i umie nadać swemu środowisku godność i urok, których nie posiadają nieraz domy zamożne, gdzie wszystko powierzone jest najmitom. Tak zrozumiane życie objawia się bogate w nieznane piękno, w czary, w zadowolenia i rozkosze wewnętrzne. Być sobą samym, wyprowadzić na jaw w swem przyrodzonym środowisku piękno, jakie ono zawiera, oto ideał. Jakże misja kobiety zyskuje na głębokości i na znaczeniu, kiedy się koncentruje w napełnieniu duszą martwych rzeczy i w nadaniu tej duszy, jako zewnętrznego symbolu, delikatnej i miłej powłoki, na którą najbrutalniejsze istoty muszą być wrażliwe. Czyż to nie więcej warte od zazdroszczenia tego, czego się nie posiada, od usiłowania niezręcznego naśladownictwa obcych i niemych wzorów?